Musiałam zdecydować, co chcę osiągnąć w muzyce, kim chcę, jakim chcę być artystą. To była debiutancka płyta, to była płyta Przypadek, to była płyta, która w ogóle miała się nie <laughs> znaleźć w żadnej wytwórni.
Mhm. Dokładasz do muzyki?
Tak, <laughs> codziennie.
Okej.
Każdy, kto otwiera swój nowy biznes, musi w niego włożyć swoje pieniądze.
Mhm. Mhm.
Uważam, że to jest ważne, skupianie się na tym, jak artysta wygląda, jak się wypowiada, czy co sobą reprezentuje, jakie wartości. Możliwe jest też, że nigdy się tego nie doczekamy, że osiągniemy to, co tak naprawdę sobie wyznaczyliśmy za cel.
Mhm.
Przeraża mnie to, że ktoś mógłby sobie pomyśleć, że ja właśnie wywodzę się z tego mroku.
Mhm. Kolejny wywiad w nowym sezonie. Są pewne rzeczy, które się nie zmieniają. Nie zmieniają się fotele, bo na fotelu musicGość dzisiaj wyjątkowa artystka, z której dużo się zmieniło muzycznie, bo pierwsza jej debiutancka płyta Łezki, a dzisiaj druga płyta Czas się bać. No i jest ze mną Ania Leon.
Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, cześć. Ukochałaś sobie czarny kolor, co?
No, nie da się ukryć, że mój ulubiony.
Czarna płyta, czarny strój. Nie, twój ulubiony, no właśnie. Płyta Czas się bać. Bardzo ci jej gratuluję, bo jest swojego rodzaju dużym krokiem tego, co zrobiliście na pierwszej płycie z Arkiem i co zrobiliście dzisiaj. Właściwie nie dzisiaj, bo płyta już się ukazała 31 października, więc kilka, no tydzień dokładnie po premierze się spotykamy, rozmawiamy.
Prawie tydzień.
Płyta też się ukazała w Halloween, więc tytuł Czas się bać bardzo nawiązywał do tego święta. Powiedz mi, czas się bać. Kogo, czego? Czy powinniśmy tutaj się czegoś obawiać z twoich ust?
To teraz mam od razu kogo czego, biernik, celownik. <laughs>
<laughs> Narzędnik, miejscownik, wołacz.
Tak, czas się bać.
Mhm.
Czas się bać z wielu powodów. Przede wszystkim dlatego, że szukaliśmy z Arkiem jakiegoś takiego mocnego hasła na powrót, bo jednak mnie nie było, no, około 2 lat, tak?
2 lata, dwa z hakiem. Bo w czerwcu 2022 roku ukazała się twoja debiutancka płyta Łezki.
To wiesz lepiej niż ja. Ja jestem straszna, jeśli chodzi o daty, terminy, ja wszystko przekręcam, także pewnie masz rację. No ale nie było mnie jakiś czas i chciałam tak z przytupem zaznaczyć, że wracamy. Oczywiście Arek pracował, no ale to chodziło głównie o mój powrót.
Mhm.
Do tego czas się bać, między innymi dlatego, że w pierwszym akcie mamy piosenkę z Mery Spolsky.
Mhm.
To piosenka, która opowiada o tym, że warto ryzykować, wychodzić z tego swojego comfort zone'u, bo bardzo możliwe, że często ten krok prowadzi nas do czegoś pozytywnego w naszym życiu.
Mhm.
A taka ostatnia rzecz, która zawsze mi do głowy przychodzi, jak myślę o tym, że czas się bać, no to przede wszystkim to, że w tych wszystkich piosenkach jest troszeczkę o tym, o naszych spostrzeżeniach na temat teraźniejszości moich i Arka. No i opisujemy tam nasze takie, może nie irytacje, to jest zbyt duże słowo, ale coś, co nas denerwuje i przeszkadza nam w dzisiejszych czasach. Jak, nie wiem, nałogi, czy religię, czy opowiadamy o związkach, o czym jeszcze?
Mhm. No, zaraz przejdziemy jeszcze dalej, ale właśnie pierwsze było pytanie, czas się bać.
<laughs> O wielu rzeczach.
Ja też sprostuję, bo Ania Leon jest dzisiaj sama, ale na płycie widzicie też drugą postać, to jest to wspaniały Arek Kopera, który jest nierozłączną częścią.
Tak.
Myślę, że mogę powiedzieć o projekcie Ania Leon, mogę tak powiedzieć?
Tak, oczywiście.
Bo Ania Leon jest jako ty, ale Ania Leon to też jest Arek, który kryje się, ale tutaj jakby jest napisane Kopera. Arka dzisiaj z nami nie ma, bardzo go pozdrawiamy i gratulujemy tej płyty. Ale przechodząc, Ania, do ciebie, bo dzisiaj z tobą mogę o tej płycie porozmawiać, bo to są jakby twoje historie.
Mhm.
Właśnie, powiedziałaś o tym, że długo cię nie było. Długo, czyli jakby już wiemy, że to są 2 lata z małym hakiem, czyli 2 lata i kilka miesięcy. No właśnie, czy to jest tak aby na pewno długo i czy wydarzyło się coś, dlaczego cię nie było, czy nie było cię dlatego, że pisałaś płytę?
Wiesz co, nie było mnie dlatego, bo pisałam płytę, to jest jeden z powodów, a na pewno inne powody są takie, że troszeczkę potrzebowałam czasu na oddech i musiałam zdecydować, co chcę osiągnąć w muzyce, kim chcę, jakim chcę być artystą i co ma być na tej płycie, co będę potem oczywiście sygnowała jako Ania Leon.
Mhm.
Także trochę mi to zajęło właśnie zastanawianie się nad tym, kim ja chcę być w tym świecie, jak chcę sobie tą drogę utorować, bo nie ukrywam, że płyta Łezki to była debiutancka płyta, to była płyta Przypadek, to była płyta, która w ogóle miała się nie <laughs> znaleźć w żadnej wytwórni.
Mhm.
Nie miałam mieć koncertów, nie miałam być tym artystą, którym fajnie być dzisiaj. Dlatego uważam, że musiałam rozdzielić tą dzieciakowatą Anię na tą poważną osobę, która jednak chce się tym zająć jako, że to ma być mój zawód.
Mhm. Mhm, okej. A i jesteś na tej drodze. Możesz śmiało to powiedzieć? Że ta...
Chciałabym być na tej drodze, tak.
Okej.
Chciałabym być na tej drodze, żeby <clears throat> utrzymywać się z muzyki.
Mhm. Mhm. Czyli to znaczy, że muzyka dzisiaj bardziej jest pasją, nie jest jakby zawodową, w sensie zawodową przestrzenią, że poświęcać czas, ale powiedziałaś o tym, że chciałabyś się utrzymywać z muzyki. To znaczy, że teraz dokładasz do muzyki?
Tak.
Okej.
<laughs> Codziennie.
No właśnie, to jest właśnie rzeczywistość młodych artystów.
Wiesz co, nie tylko artystów. Wydaje mi się, że każdy, kto otwiera swój nowy biznes, musi w niego włożyć swoje pieniądze, musi zainwestować w siebie.
I czas.
I oczywiście. Także jest to pewne ryzyko, które uważam, że w sumie nie uważam, które jestem pewna, że chcę podjąć.
Mhm. A jeszcze tak wrócę do przeszłości, do albumu Łezki. Wydanie tego albumu pokazało ci na pewno ten rynek muzyczny, polski rynek muzyczny. Też stałaś się jedną z tych ryb, które pływały w tym rynku muzycznym. I czy ten debiutancki album cię przygotował do tego, jak jest na tym rynku i jak właśnie trudno, o czym przed chwilą porozmawialiśmy krótko, jak trudno jest być artystą po prostu muzycznym?
Wiesz co, wydaje mi się, że nie da się na to przygotować, bo codzienne doświadczenia pokazują ci, że nie jesteś w stanie być przygotowany na każdą sytuację.
Mhm.
Ale na pewno pokazał mi, jak wygląda od środka ten świat, czego absolutnie nie byłam świadoma. I rzeczywiście dał mi odczuć, jak to się je.
Mhm.
Ale tak jak mówię, że codzienne doświadczenia jednak sprawiają, <laughs> że nie da się na wszystko przygotować i to będzie pewnie ciągła historia jakichś różnych wydarzeń, które mnie często zaskoczą, ale jestem pewna, że idę w to.
Mhm. Kiedy słucham tego albumu, ja wiem, że nie poszliście na łatwiznę, bo moglibyście zrobić album, który byłby bardzo podobny do albumu Łezki, który no, uważam, że został świetnie przyjęty, zwłaszcza przez krytyków muzycznych, bo bardzo dużo dobrego mówi się o tym albumie i przez to, kiedy właśnie mówi się Ania Leon, to bardzo często myśli się o tym początku. I to jest wspaniałe, że ten pierwszy krok zrobiłaś naprawdę imponujący. I ta płyta mogłaby być, wiesz, zachowawcza, ale wy ukochaliście sobie ten rodzaj muzyki, tej elektroniki, tego dark popu.
Dziękuję.
Niekoniecznie lubię szufladkować, ale uważam, że to, co robicie, jest bardzo mało artystów w Polsce, którzy robią taki rodzaj muzyki. No i właśnie, czy twoim zdaniem to, co robicie, czyli ten gatunek muzyczny, ta muzyka, to jest bardzo odważny wybór z waszej strony, żeby właśnie próbować zdobyć słuchacza? Czy to jest właśnie twoim zdaniem, jako twórczyni, kwintesencja tego, że można znaleźć słuchacza, który nie dostał nigdy wcześniej takiego produktu?
To nie jest wybór, bo to jest jednak coś, co ja z tym walczę <laughs> codziennie.
Mhm.
Chciałabym wybrać coś innego, ale jednak to mi siedzi w sercu i to się tak dzieje, że jak zamykamy się w studiu z Arkiem Koperą, no to tworzymy właśnie taką muzykę. Gdzieś w nas obu płynie ta podobna krew, czyli lubimy te ciemne brzmienia, lubimy ten bas i takie melodie, chociaż uważam, że ta płyta jest Zdecydowanie bardziej przystępna, jeśli mówimy o dotarciu do większej ilości ludzi.
Mhm. Mhm. Zgodzę się.
Są tutaj jednak piosenki, czyli pozwoliliśmy <laughs> sobie na utrzymanie struktury piosenki, czyli mamy zwrotki, mamy refreny.
Mhm. Tak.
Jest łatwo z taką muzyką dotrzeć do dużej <laughs> ilości ludzi. No to na dzień dzisiejszy ci nie mogę powiedzieć.
Mhm.
Na dzień dzisiejszy ci mogę powiedzieć, że próbujemy i będziemy pewnie przez jeszcze jakiś czas próbować.
Mhm.
Uważam, że tak, bo nie wiem, czy możemy porównać się do jakiegoś artysty w Polsce, ale wiesz, jest bardzo dużo artystów za granicą, którzy grają dark-pop i mają wspaniały fanbase, także nie uważam, że to jest rzecz niemożliwa.
Mhm. No właśnie, utwór Ghost, który jest po angielsku. Ja uważam, że życzę ci tego, że gdyby to był numer Billie Eilish, to byłby numer 1 na Billboardzie.
O, dzięki.
Więc chodzi mi o to, że chciałbym, nie chcę tego spłaszczać, żeby nie było, nie chcę cię porównywać, nie chcę cię wrzucać do jednego wora, że masz być jak Billie Eilish, ale chodzi mi o to, że ta stylistyka Billie, która była na początku, to jest bardzo stylistyka, którą wy idziecie, w którą wy stronę idziecie.
Bardzo to miłe.
Billie na nowym albumie poszła trochę dalej, poszła bardziej w ten mainstream, poszła bardziej w pop. Są tam te elementy, które miała na początku, ale już jest ich znacznie mniej niż było.
Znacznie mniej.
U ciebie płyta Łezki była, ten beat po prostu grał kluczową rolę. Kiedy właśnie mówię Łezki, od razu słyszę utwór Łezki lecą, lecą łezki. To zapętlenie, ten beat, charakter tego utworu sprawił, że właśnie stworzyłaś jakiś taki wyjątkowy świat, do którego lubię wracać. Ten album, tak jak powiedziałaś, jest bardziej piosenkowy, bardziej taki melodyjny, zapadający w pamięć przez tę melodię, przez taką łatwość tych, znaczy może nie do końca łatwość, ale taką, ten taki sznyt, który właśnie powoduje, że wpada ci coś w ucho. Mery Spolsky, Sarsa na płycie się znalazły. To są też artystki, które mają hity na swoim koncie, które gdzieś leciały i w stacjach radiowych, zwłaszcza Sarsa. Więc to też jest taki... Dzięki takiemu zabiegowi, dzięki wyborze takich gościń, można mówić, że to jest bardziej mainstreamowe, bardziej właśnie takie wchodzące do muzyki popularnej. Chociaż to dla mnie w ogóle nie jest pop.
<laughs> Rozumiem.
Taki sensu stricte pop.
Szkoda trochę. <laughs>
No ale, no bo, no nie wiem, piosenka Lawa, która rozpoczyna się, chyba 3 sekundy są takie, że jest jakby taka cisza i wchodzisz to od razu z tekstem. W ogóle płyta od samego początku cię już łapie i wprowadza cię w tę historię. Wiesz, na płytach pojawiają się często albo intro, na początku jest jakaś melodia, albo utwory.
Na poprzedniej płycie było intro, tak.
No właśnie. Ale Lawa jest taka, że jakby od razu wchodzisz i od razu masz przekaz. Jesteś przykładem tego, bo jesteś drugi raz, jest szósty sezon, drugi raz jesteś, pierwszy raz oczywiście była debiutancka płyta. I jesteś artystką, na którą warto zwracać uwagę, bo ja bardzo cenię artystów za to, że Chcą robić coś swojego i co się wiąże, tak jak powiedziałaś, z wkładaniem dużej ilości pieniędzy własnych, inwestowaniem swojego czasu, ale chcą robić coś, co ma sens, co jest jakieś, co jest ich. I nawet jeśli nie wpisuje się w ten kanon, można powiedzieć ten popularny.
Mhm.
Ale żeby nie...
Dziękuję ci bardzo, to bardzo miłe.
Tak, że to jest bardzo ważne i że może przyjdzie taki moment, że będziesz musiała wydać kilka płyt, aż to się wszystko stanie, że będzie to największy moment. Bo myślę, że idealnym jakby zwiastunem tego, że to jest bardzo dobra płyta, ale nie ma trasy koncertowej.
Jeszcze.
Jeszcze. No to bardzo dobrze, że jeszcze, ale wiesz, jak artyści wydają płytę, to od razu pojawia się info, będą koncerty. A tutaj tego nie ma. Był moment, kiedy mogliśmy cię usłyszeć, niestety nie mogłem, ale 31 <laughs> października na imprezie kultowej imprezie Mery Spolsky wystąpiłaś.
Tak, to był koncert premierowy. <clears throat>
I to też w ogóle była niezła nobilitacja dla ciebie, że mogłaś wystąpić tam, gdzie jakby branża muzyczna się tam na pewno zebrała. To też był ukłon w twoją stronę, że jakby miałaś taką szansę, nie?
Tak, za co bardzo, bardzo dziękujemy Mery, że nam pozwoliła. Byliśmy bardzo, bardzo zadowoleni, zwłaszcza właśnie, że chodzi o to Halloween. Chcieliśmy wcelować w to Halloween, chcieliśmy się pokazać w to Halloween.
Mhm.
Dziś dlatego to czas się bać. Wszyscy byli przebrani, my również.
Może byłaś chyba za Harley Quinn byłaś chyba przebrana, albo za Harley Quinn, tak.
Także było to magiczne. Słucham? Tak. No, Harley pomieszana z Jokerem, tak, coś.
Z Jokerem połączone, dokładnie, tak. Ale to możesz powiedzieć o tym, że środowisko artystyczne jest ci przychylne? Przez to, że właśnie wystąpiłaś na imprezie Mery Spolsky, nie każdy może sobie na to pewnie mógł pozwolić, żeby wystąpić. Czy mogłabyś coś takiego powiedzieć, że czujesz wsparcie od ludzi z branży?
Wiesz co? Myślę, że tak. Od tych ludzi, których prosiłam o pomoc, to nie usłyszałam zbyt wiele nie.
Okej. A jak spotykałaś się z tym, że nie wiem, że twoje piosenki były przez nich udostępniane? W sensie to są bardzo małe rzeczy, może to być banalne z mojej strony, że o to pytam, ale to jest bardzo ważne, bo w zeszłym sezonie rozpoczynałem wywiad z Bartkiem Królikiem, który, no kojarzy Bartka Królika, no świetna osobowość w branży muzycznej, ale właśnie powiedział o tym, że nie rozumie, skąd to się bierze, że ludzie, których zna, go nie wspierają. Że, nie wiem, wyda coś nowego i jego kumpel, który jest znanym artystą, nie udostępni tego utworu.
Dzieje się też tak. Mhm.
No właśnie, dlatego pytam ciebie jako młodej artystki, która gdzieś widzę, że gdzieś tam twoje utwory się pojawiają, że artyści udostępniają, wyszła twoja płyta i to wyszła w takim czasie, kiedy właśnie jest Halloween, ale z drugiej strony jest 1 listopada, wiadomo, trudna data i to jeszcze był piątek, więc idealny dzień na premiery. W piątek słucham premier. No i właśnie, wiesz, trudny czas, ale widziałem udostępnienia i to było fajne.
Wiesz co, To jest bardzo trudny temat, bo z jednej strony nie chcesz absolutnie nikomu siebie narzucać i to jest, wiesz, dobra wola innego artysty, czy on ma chęci to promować i udostępniać na swoich social mediach i podawać jakby swoim fanom.
Mhm.
Nie wiem, od czego to zależy, tak jak mam być szczera. Myślę, że od może jakichś bardziej głębszych przyjaźni, bo ja wiem, że mam jakieś tam dobre relacje z wieloma artystami i może stąd to wynika, że jest im prościej mnie jakoś udostępnić moją piosenkę, albo rzeczywiście we mnie wierzą, ale gdzieś rzeczywiście czuję, że jest okej w moją stronę, jeśli chodzi o to wsparcie, za co <laughs> bardzo dziękuję za każdym razem.
Mhm.
Jeszcze chciałam podkreślić, że wiesz, w tym wypadku też nie jestem ja, jest tam Arek, który pracuje w branży muzycznej już naprawdę wiele lat.
Mhm. Mhm.
Także on też ma bardzo dużo przyjaciół, którzy bardzo wspierają jego twórczość, lubią jego twórczość i wiele lat czekali, aż zrobi coś swojego, a umówmy się, to jest jego debiutancki album.
Mhm. No właśnie, no tak. Dokładnie, bo no przecież Łezki to byłaś tylko ty.
Mhm.
Teraz jest już po prostu team Leon Kopera. Chciałem w ogóle też podkreślić dwie rzeczy, które są bardzo ważne w tym albumie. To jeden to twój wizerunek, bo tak jak szliśmy tutaj do studia, to rozmawialiśmy krótko, że właśnie 2 lata temu spotkaliśmy się w sklepie ze słodyczami, w którym nagrywałem sezon wtedy. I właśnie byłaś, wiesz, w długich włosach. Miałaś taki standardowy wizerunek po prostu dziewczyny. Takiej dziewczyny, no jesteś dziewczyną, więc oczywiście to jest nierozłączna część, ale <laughs> dzisiaj widzę artystkę taką z prawdziwego zdarzenia ze swoim wizerunkiem określonym, właśnie ten czarny kolor.
<laughs> Rozwiń. Właśnie mówiłam, że jestem cała w psie, w sierści psa.
No ale to wiesz, no ale to jest nierozłączna część Ani, bo masz psa, kochasz psy, tak, dokładnie, więc to też jest bardzo ważne, że na to postawiłaś, że ten właśnie mroczny charakter nie tylko w muzyce, mroczny styl, tylko też w twoim wizerunku, bo dzisiaj no, jesteś swojego rodzaju, masz jakąś taką mroczną, może nie aurę, ale taką, brakuje mi słowa, nie chcę powiedzieć złego słowa, ale wiesz, o co mi chodzi.
<laughs> Shady. <clears throat> Stawiam na wizerunek, zdecydowanie.
Tak, dokładnie.
Wiesz co, jest to dla mnie bardzo ważne, ale było dla mnie ważne od początku, bo ja jednak patrząc na swoich ulubionych artystów, gdzie no głównie sięgam za granicą po nich, to tam jest pewna całość, która bardzo mi imponuje.
Mhm.
Jest tam całość, jest skupienie na detal, jest konsekwencja. I uważam, że bez tej konsekwencji ciężko sprzedać swoją osobowość, sprzedać to jest może złe słowo, ale rozumiesz, o co mi chodzi, pokazać swoją osobowość i to, co ty chcesz pokazać sobą i innym ludziom.
Mhm. Mhm.
Także uważam, że to jest ważne, skupianie się na tym, jak artysta wygląda, jak się wypowiada, czy co sobą reprezentuje, jakie wartości. To nawet jest, wiesz, na okładce albumu, to jest w każdej wizualizacji, którą dodajemy, czy jak prowadzimy social media.
Mhm.
To wszystko jest połączone.
Mhm. No tak, i ta spójność to jest właśnie ta nierozłączna część. Zaczynając od muzyki, po właśnie te rzeczy, które wiążą się z wydaniem albumu, czy wizerunku. No właśnie, wydanie albumu. Chciałbym pokazać, jak wygląda płyta Ani Leon. Jest w takim kolorze, gdzie no, koszt pewnie wyprodukowania takiej płyty w takim kolorze jest znacznie, no, bardzo wysoki, nie? Bo koszt zwykłej płyty winylowej jest, ja już to nie chodzę bardzo dobrze, ale właśnie chciałem jeszcze pokazać, bo uważam, że winyl to jest po prostu nie lada gratka.
To ja już w to nie wchodzę.
Ja już mam z podpisem oczywiście. Ale chciałem też pokazać, i to jest też super, bo z reguły takie kartki to są teksty. Teksty są tym razem tutaj przy płycie, ale tutaj, uwaga, więc jak ktoś jest wielkim fanem Ani Leon, to otrzyma też plakat.
Do powieszenia nad łóżko.
Wow. Tak, właśnie okazuje się, że słuchajcie, mam wolną ramkę w domu i właśnie ten album, ten plakat zawiśnie w mojej ramce.
<laughs>
Będę patrzył i przypominał sobie, że są w Polsce artyści, o których warto słuchać i może niekoniecznie dowiecie się o nich na przykład z radia czy z telewizji, ale po prostu są takie talenty i właśnie tutaj jeden przede mną siedzi.
Dziękuję. Ale się cieszę, że ci się podoba.
No podoba mi się bardzo, Ania, wiesz, no ty stawiasz na to, żeby robić coś swojego od początku do końca i to jest też fajne i to mnie bardzo inspiruje do tego, że są ludzie, którzy za wszelką cenę, nawet jeśli właśnie wiąże się to z tym, że muszą poczekać na to, żeby stało się to ich formą zarobkową, bo wszyscy trochę patrzymy na to, co osiąga sukces przez pryzmat pieniędzy.
Bardzo.
Ale jak się okazuje, ten sukces też przychodzi już wcześniej, a te pieniądze na nie po prostu trzeba poczekać. I dobrze, że masz tego świadomość i że czekasz cierpliwie.
Bo ja uważam, że ten album jest z mojej strony wybitnie szczery.
Mhm.
Wylałam tam wszystko, co miałam w głowie w tekstach. I to było pierwszy raz, kiedy poczułam takie, że w ogóle chcę się czymś podzielić.
Mhm.
Jak ja widzę ten świat, co ja czuję, jakie są moje historie. Na poprzednim albumie czułam, że wchodzę strasznie w metafory i opowiadam jakąś historię swoją, ale też nie do końca swoją.
Mhm.
Mówiłam, że nie mówię tylko i wyłącznie o sobie. Tutaj jest wszystko o mnie.
Te teksty mogą być jakąś taką właśnie metaforą, ale też jakby taką interpretacją do życia codziennego odbiorcy. I chyba też w taki sposób chciałaś to napisać i to sprytnie to połączyłaś z muzyką, z Arkiem. I powiedz mi, czy ten album miał być taki po prostu o zwyczajnych ludziach.
Dziękuję. Dokładnie, bo troszeczkę się bałam, że dziennikarze będą mnie pytać, skąd to czas się bać i czy ja teraz nawiązuję do polityki i do tego, co się dzieje teraz rzeczywiście, a źle się dzieje na świecie.
Mhm. Mhm.
Niestety w tę stronę jeszcze się nie czułam na siłach, żeby pójść. Absolutnie rozmawiałam, czy pisałam głównie o tym, co się dzieje właśnie w moich głowach, w moim otoczeniu, teraźniejszości, która nas dotyczy, ale rzeczywiście w kwestiach relacji,
Mhm.
i takiego życia codziennego.
Mhm.
Mówimy o Tinderach, mówimy o samotności, mówimy o nałogach, mówimy o takich problemach człowieka, nie, nawet nie będę mówiła, że w moim wieku, bo uważam, że może to dotyczyć w sumie każdego, w każdym wieku.
No tak, dokładnie.
Także na tym się skupiłam.
Mhm. Utwór Na noże o trudnej relacji, bo śpiewasz tam między innymi tak. Dlaczego tak jest, że lubię robić źle? Wszystko, czego dotknie, wrze. Ale ja nie dam się. Na noże pójdę z każdym złem. Będę ciąć, będę drzeć i wezmę z tego smaczny kęs.
Tak, to jest o mojej relacji sama ze sobą.
No właśnie.
Najtrudniejszej, <laughs> bym powiedziała.
Mhm. Czy idziesz ze sobą na noże?
Nie, nie ze sobą na noże.
Trochę?
Stoję ze swoimi wartościami i będę ich broniła chyba do końca życia.
Mhm.
Chyba, mówię chyba. <laughs> Bo chciałabym ich bronić do końca życia i mam nadzieję, że nigdy się nie złamię.
Mhm.
I to się tyczy nawet tego właśnie albumu i o tym, co cały czas mówisz o mojej twórczości. O tym, że wiesz, jak jestem ubrana, o tym, jak się reprezentuję na tym świecie, w Polsce, jaką muzykę tworzymy z Arkiem.
Mhm.
To jest wszystko trochę wbrew. I wybraliśmy sobie trudną drogę. Wybraliśmy sobie drogę, która wymaga czasu, aczkolwiek możliwe jest też, że nigdy się tego nie doczekamy, że osiągniemy to, co tak naprawdę sobie wyznaczyliśmy za cel.
Mhm.
Jednak twardo za tym stoimy i wierzymy w to. Także o tym jest w sumie piosenka, że będziemy twardo stać ze swoimi wartościami i za tym, że no nie tak łatwo się nie poddamy.
Mhm. Teledyski też są bardzo ważną jakby dopełnieniem opowieści tych tekstów. Właśnie teledysk do utworu Lawa, czy ostatni teledysk do piosenki, która wyszła, Zabij ze mną czas, gdzie tam biegliście w kukurydzy, tak? Że to było bardzo taki mroczny, bo to ukazało się właśnie w dzień premiery płyty, prawda?
Mhm. W Halloween, tak.
W Halloween się ukazało. Wiedziałem, że ostatnio robiłaś u siebie w socialach ankieta, z jakimi filmami się kojarzą.
Tak, i w ogóle zapomniałam tego dodać i mi się potem przypomniało przecież, a ja czytałam te wszystkie odpowiedzi i byłam w ogóle zaskoczona.
Aha.
Najbardziej mi się podobała odpowiedź o Harrym Potterze. <laughs> I oczywiście jestem fanem, także mnie to ucieszyło.
Mhm, ja też.
Bardziej chodziło nam o te horrory, które staraliśmy się tam powkładać w te obrazki.
Mhm.
<laughs> No i w tym przypadku to były dzieci kukurydzy.
No tak.
Ale Harry Potter też jest okej.
Mhm. No właśnie, ten mrok cały czas gdzieś bije w tej twojej twórczości.
<clears throat>
Ty na co dzień masz dużo w sobie mroku, czy właśnie na co dzień starasz się, w sensie to, jak ty jesteś, to jest twoja pewnie swojego rodzaju kreacja artystyczna, to jest też pewnie jakaś nierozłączna może część ciebie. Czy na co dzień tak wyglądasz?
Na co dzień tak wyglądam. Na pewno tak wyglądam na co dzień.
Ale czy mam mrok w sobie? Nie, bo ja w sumie do końca się nie zgadzam z tym, z moim mrokiem. <laughs> Bo nie, że ja ze sobą się nie zgadzam, że mi się to nie podoba, tylko ja byłam, powiem szczerze, że w szoku.
Mhm.
Kurczę, dotykam tego, a pewnie nie mogę, przepraszam. Na płycie Łezki, kiedy dowiedziałam się, kiedy wydałam te piosenki, mi do głowy nie przyszło, że ktoś sobie pomyśli, że to jest w ogóle ciemne brzmienie, że w ogóle mało przystępne i że strasznie <laughs> alternatywne.
Mhm. Mhm.
Ja mam gdzieś tą granicę tak mocno przesuniętą, że nie odczuwam tego jako jakiś mrok czy coś mocno nostalgicznego, czy tam melancholijnego. Ja jestem na co dzień raczej osobą pozytywną. Po prostu to są dźwięki, które gdzieś lubię i wcale nie wprowadzają mnie one w jakieś takie właśnie myślenie depresyjne. Ja idąc na koncert, na przykład na koncert Billie Eilish czy Sevdalizy, ja się tam świetnie bawię i uśmiecham i nie odczuwam tego w ten sposób. Także ten mrok to jest tak naprawdę chyba stwierdzenie w ogóle w sumie czyjeś, niekoniecznie moje określenie tego, co robię, ale biorę to.
Mhm. Ale myślę, że to jest też słowo, określenie, którego nie ma co się bać, bo z mroku rodzi się bardzo dużo dobrego. I tyle. I ten.
I tak i nie, bo właśnie przeraża mnie to, że ktoś mógłby sobie pomyśleć, że ja właśnie wywodzę się z tego mroku, czy jestem jakąś pesymistyczną postacią, która...
Mhm.
<laughs>
Nie no, nie no, po prostu masz swój styl i to jest ekstra, ale widzicie dzisiaj, ja tutaj widzę uśmiechniętą dziewczynę, no po prostu, która pisze w taki sposób, bo ma taki styl i tak czuje. I to jest okej. Robi teledyski, które są odważne, w których się pojawia jakiś taki, nie chcę używać słowa mrok, ale no jest tam, jest ten klimat po prostu, jest.
Ale czerpaliśmy z kina grozy, tak.
No właśnie, że jednak coś tam się pojawia. No poza tym, no dużo jest tutaj trochę o jakichś takich, no jest na przykład Bonnie i Clyde, no to przecież to nie jest duet idealny, jasny, który wywodzi się przecież z zabójstwem i z jakimś takim mrokiem, z gangsterką.
Z gangsterką.
No właśnie. Tytuł piosenki Zabij ze mną czas, tytuł piosenki Nauk. No to nie możemy mówić o tym, że to się kojarzy z jakimś tam pozytywem i tak dalej, ale...
<laughs> Pozytywnie. Wiesz, to akurat weszliśmy w tą koncepcję, jak mam być szczera.
Mhm.
Uważam, że w historiach, w piosenkach niekoniecznie jest aż tak dosłownie, ale jednak te tytuły i zobrazowanie tego całego albumu już było ustalone z góry, że idziemy w to, idziemy w ten mrok, idziemy i to podkreślamy.
Mhm. Mhm.
Także tutaj tak, tu się zgodzę, że to o to nam chodziło.
Mhm. Ale na przykład końcówka, ostatni utwór, no chodź. Gdzie tam pięknie jest, chodź ze mną, chodź ze mną, nakarm mną każdą komórkę i atom. Chodź ze mną, chodź ze mną, nakarm każdy neuron i synapsę. W ogóle, no sam sposób, nie wiem czy to czujecie, ale sam sposób pisania. Nakarm ze mną każdą komórkę i atom, neuron i synapsę.
No słuchaj, mało jest artystów, którzy w taki sposób piszą, tylko stawiają na jakąś dosłowność. A tutaj, pomimo tego, że łatwo ci jest zinterpretować, ale sposób, w jaki to napisałaś, no jest, jeszcze dodaliście do tego wasz kunszt muzyczny. Więc to jest też ekstra, że... I to jest właśnie, cały czas podkreślam to, że można robić coś po swojemu i można robić to dobrze, ale może potrzebuje to więcej czasu, żeby być w pełni docenione. I tego docenienia ci bardzo życzę. I bardzo chciałbym, żeby to docenienie przyszło szybciej, bo wiem, że ono przyjdzie, ale po prostu, żeby było szybciej.
Dziękuję.
Powiedziałaś mi, nie ma jeszcze trasy koncertowej. To słowo jeszcze.
Ogłosimy naprawdę za niedługo, co się będzie działo, jeśli chodzi o koncerty i jeszcze będą w tym roku.
Okej. Będą jeszcze w tym roku.
Mhm.
To fantastycznie. Bardzo czekam na te koncerty, bo chciałbym usłyszeć ten album na żywo, bo wiem, że wizualizacje, które przygotujecie, będą też wprowadzały dodatkowy klimat do tego. A jeszcze ta właśnie okładka, bo tak o tym mroku. Będę o tym mroku mówił, no bo ten statek kosmiczny, który tutaj się pojawił, no właśnie, myślę, że on nie jest takim podkreśleniem i trochę podsumowaniem tego waszego muzycznego świata, że ten...
<laughs> Dobrze. Uważamy się za ludzi z kosmosu na polskim rynku muzycznym, tak.
No właśnie. Mhm. No właśnie. Czyli <laughs> tak właśnie to miało być.
To też było celowe.
No właśnie, czyli też było celowe. Słuchajcie, mroczna płyta, ale świetna płyta, bo świetna tekstowo, świetna muzycznie. Ania Leon może wam się kojarzyć bardzo, może to wybrzmiało, że może jest tam trochę mroku, mrok jest w muzyce, ale osoba Ani Leon jest po prostu fantastyczna, uśmiechnięta i to jest po prostu jej styl muzyczny i warto wspierać takich artystów, którzy mają ten styl muzyczny swój i chcą po prostu pokazać swoją część tego skrawka tortu, który dostajemy w muzyce. Aniu, bardzo ci dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
<laughs> Bardzo dziękuję.
Gratuluję albumu, do zobaczenia na koncertach i tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że przyjdzie ten moment, że oboje powiemy, że to jest ten twój czas.
Do zobaczenia. Dobrze.
Udało się. Dzięki. Moją gościnią była Ania Leon.
Dzięki, bardzo mi miło.